Teraz w naszym serwisie odrobina słońca, a to za sprawą siatkówki plażowej. W Nowym Dworze Mazowieckim zakończył się ostatni turniej eliminacyjny Mistrzostw Polski Mężczyzn.
Finał przyniósł niezwykłe emocje. Pierwsza partia dla pary Michał Makowski-Sebastian Sobczak tu w czerwonych strojach, która pokonała Rafała Matusiaka i Dominika Witczaka 21-19. Dramatyczny przebieg miała druga, decydująca odsłona meczu. Makowski z Sobczakiem osiągnęli pięciopunktową przewagę i wyszli na prowadzenie 15-10. Rywale doprowadzili jednak do remisu po 16. Wtedy łodzianie znów odskoczyli, tym razem na 3 oczka. Matusiak i Witczak nie zrezygnowali i udanie gonili przeciwników, doprowadzając do gry na przewagi. Końcówka należała jednak do Makowskiego i Sobczaka, którzy wygrali 22-20, a cały finał 2-0.
Chłopaki mają tak zwane jaja i że walczą do ostatniej piłki. Udało nam się wytrzymać w końcówce i to nas cieszy.
Wygraliśmy wszystkie mecze po 2-0, także w końcu udany nasz turniej, w końcu pierwsze miejsce, nie wygraliśmy w tym roku żadnego beachballa. W końcu się udało, także jak najbardziej zadowoleni.
Triumf w Nowym Dworze nie był do końca na rękę Sobczakowi i Makowskiemu. Istnieje bowiem pewna siatkarska klątwa.
Są takie przesądy, że kto wygrywa ostatni turniej eliminacyjny do Mistrzostw Polski, nie wygrywa Mistrzostwa Polski. Póki co to się sprawdza. Mam nadzieję, że nam się uda złamać tą klątwę i zdobędziemy to mistrzostwo.
Czy tak się stanie? Przekonamy się za 2 tygodnie. 23 sierpnia początek Mistrzostw Polski w Niechorzu.